Patiru ać oddycha.
Atajcie wariszu. Meno miano Jurij Petrow, a ja madre komisaria Siu et prewodnić rogašnej tennaja waszego trenirovka. Leno czas, my lisztać inkrasnej aktywnia ać oberankowych szmuglistów. Luskomnie nasze wywiadu Iliad Maduro et dostawitsa wam staraszne informacje. Arbaczniej to, awajcie liszta ać informacji pod każdego notrička estio eno kontrabadicielu. Wy madre posukati всем, который pasujcie opisaniu. Nem winnica, nuracho kontrabandu a szajadić ać akaristanska. Otlikso ačnijta, az vi arbačnijto šajaditeľa ać kontrolu. Aha, lišto ać naszego estio podrymnika. A kestiona jego wychodzi as maszynu, eto posukati kontrabandu.
Nego dajnara. At maturo.
Kontrabandiciele paznočno ich kryjówków ilio serpientny znak. Ona ja lišto ać fioletka migot. Luskomnie wasz służny migotnik eto az możny.
A wiepier wy posłuchacie znaków kontrabandu, ać arbaczniej to.
Miro lišto meno saboj večta?
My trebujet instrumentów ać rabotca. Pochwyćta ostrak za pastolu. Spolużyjcie ostrak, a troby rozrewati obiwecko siedzenia.
Manana meno atalok.
Ha, zdrawlaczna!
Masaralo, kapota.
Wy fundro ać wiepier kontrabandu. Kontrabandu nie tap zawdry paznaczno. Inogda estio skryćna ać partio.
Polare meno ačmiru.
Ilio posukati etu maskota. Nie tap migotnika. Atajcie wariszu. Meno miano Juri Petrow. A ja madre komisaria Siu et prewodnić rogašnej dennaja waszego trenirowka. Leno czas myli stać inkrasnej aktywnia ać oberankowych szmuglistów. Luskomnie nasze wywiadu Iliad Maduro et dostawica wam staraszne informacje. Arbaczniej to, a wajcie lista ać informacji po traczku. Każde wanotriczka estio eno kontrabadicielu. Wy madre posłuchaci всем, которые pasujcie opisaniu. Nębienica, nuracho kontrabandu a szajadić ać akaristanska. Otlikso ačnita. Azwi arbačnito szajadiciela ać kontrolu.
Atajcie.
Aha, lišto ać naszego estio podrymnika.
Proszę od dokumentu.
A kestiona jego wychodzi az maszynu, eto posukati kontrabandu.
Kontrabanditele paznoczno ich kryjówków ilio serpientny znak. Ona ja lišto ać fioletka migot. Luskomnie wasz służny migotnik eto azmożny.
Nie madro eto duraż.
A wiepier wy posukati znaków kontrabandu ać eno sidie.
Nie dwać araczmeno.
Arbaczniej to. My требует инструментов ać rabotca. Pochwyćta ostrak za pastolu. Spolużyjcie ostrak, a troby rozrewati obiwecko sidzienia.
Lawameno aćmiru.
<laughs> Zdrawlaczna.
Wasza Szapoć.
Wy fundro ać wiepier kontrabandu. Kontrabandu nie tap zawdry paznaczno. Inogda estio skryćna ać partio, ilio trudyjne mestie, ilio posukati etu maskota. Nie tap migotnika tajet, a da wy madre obarstnej zdrat. Otrikso! Всем это атма. Мембиница, контрабандителе estio rado pazmyśli. Wasza policka równiszko madre etu fotriczki a spasta kontroli. Ale i wy madre arestnąć eto bydlok.
Nie tap.
Wasz magazyn.
Atajcie.
Ać wy możości prechować kontrabandu, instrumentów, a różniki, ać otrapku pradomiany. Peredno arodni dennaja wasz ekspadryciew. A wiepier wygawryć z oficerem Maksimowem, eto on zbywłać o stalej maszyny.
Hm? Arosko, wariszu.
Eto liczno rodzaje instrumentów. Ostrawku, rozerwatu obtriny ilio cynki materiałów. Temputka, madre złamać blasztik. Toporniki az można odkryć to grudok ili tankowna maszyna. A wiepier wy madre pawrotny ać rabotca.
Atajcie, wariszu komandiru. A rosko pro pszamana, atmatur.